Jak się nazywa ta aplikacja do skanowania? Możemy od razu zareklamować Seek, czyli szukać z listkiem zielonym.
Si.
Można też ją zainstalować. Tam można tylko zwierzęta, czy też rośliny?
Wszystko. Grzyby, rośliny.
Rośliny?
O!
And I know what I want. There is nothing to set us apart. In the end, we rewind to find nothing to linger behind.
No, co to jest za okrągłe coś?
Teraz tam na dół w kierunku przygody, czy tam w kierunku leśnego, nudnego spaceru?
Tam. Ja szedłem tam, ale wróciłem tędy. I tędy.
Aha, i tu jest kierunek leśnej przygody.
Tu dojdziemy do chaty mizantropa na pewno.
Tak, chata mizantropa!
A dalej znajdziemy trasę.
A poza tym to jest kierunek leśnej przygody, prawda?
Mhm.
A ja lubię mm, kierunki przygody, a nie kierunki nudne.
A skąd wiesz, że ten kierunek jest kierunkiem leśnej przygody?
A dlatego, że jest stromy, a jak jest stromy, to jest kierunkiem leśnej przygody.
Idziemy właśnie do chaty mizantropa.
Tak, ona gdzieś tam jest.
Powiedz, czego się obawiasz w związku z chatą mizantropa.
To jest nudny kierunek, to jest chyba kierunek leśnej przygody.
Mizantrop może dzisiaj w niej być. Nie tak jak wtedy, kiedy tata był ostatnio.
No ale może się okaże bardzo jakimś spoko gościem i będzie można z nim pogadać, zagadać w sprawie tego obozowiska.
Nie. Mizantropy nie są takie, mama. Mama, mizantropy takie nie są.
A co to za mlaskanie? Mlaskanie.
Dzisiaj biwakujemy w miejscu, w którym ja biwakowałem ostatnio, ponieważ jest to fajne miejsce.
I nocowałeś.
I nocowałem tam ostatnio. A ponieważ jest sprawdzone, jest płaskie, jest mało trawy.
Dobre, to tam idziemy, bo jak się szuka miejsca innego dobrego, to, to zajmuje yy, parę, parę milionów lat.
A few moments later.
Tu jest jeden egzemplarz. Co czytasz?
Mandalorian. Fajne?
Mhm.
Z Baby Yodą.
Grogu.
Baby Yoda.
To jest Grogu.
On ma na imię Grogu.
Aha.
Nie, nie wiadomo, nie ma jeszcze nigdzie.
Tu jest drugi egzemplarz.
Drugi egzemplarz.
Co robisz?
Rysuje ptaki.
<laughs> Co to za ptak?
Jakiś wymyślony. Nie wiadomo jak.
Dobra, idziemy dalej.
Nikt nigdy się nie dowie, jaki to jest ptak.
Nikt nigdy?
Nikt.
Tu jest. A tu jest siedziba główna.
Zarząd.
Zarząd, ale tarp coś się kładzie pod naporem wiatru. Niezbyt fortunnie to jest zrobione. Ale trudno.
Jak na ten upał, to ten wiatr jest bardzo przyjemny, wiesz? Na tą patelnię.
I właśnie jest upał. I tu jest jeszcze hamaczek rezerwowy dla kogoś. W cieniu, na wietrze ktoś mógłby się położyć i schłodzić. A ogólnie to jest miejsce, w którym byłem ostatnio i tutaj wisiałem. Tutaj znajduje się <clears throat> część główna, czyli sypialnia. W tej chwili znajduje się tam plecak, będę z nim prawdopodobnie spał. Zresztą to jest hamak dwuosobowy. Covacure, jak widać. Jednak tutaj jest przemeblowany. Przemeblowanie nastąpiło ze względu na upał. Zrobiliśmy takie o zadaszonko, bardziej przewiewne i bardziej zacienione. I też ze względu na upał musimy jeść suchy prowiant, bo nie wzięliśmy kuchenki oczywiście, żeby nie robić ognia. Co będziesz teraz robiła?
Bransoletkę.
Bram, bransoletkę, a po co ci do niej,
Taką z murzynem.
Weź śledź jeszcze.
po co ci do niej nóż?
Bo to jest bransoletka dla twardzieli.
Żeby obciąć nit.
To jest Percival O'Higgins, który od ilu? piętnastu? dziesięciu lat, dwunastu, właściwie nie, dwanaście lat temu zaczął z nami podróżować, później spędził dziesięć lat w szafie ukryty, gdzie żywił się pająkami, molami książkowymi, ale znaleźliśmy go.
Nas to może?
Percival jest ekspertem od sztuki przetrwania. Teraz ma laskę, bo skręcił sobie nogę.
E, zwiedził wiele miejsc na całym świecie, między innymi amazońską dżunglę, Wietnam, Kambodżę, Afrykę, biegun jeden i drugi. Jest bardzo doświadczony, co widać po jego twarzy. Tu powstaje szałas dla Percivala.
Ciąg dalszy budowania szałasu. Tutaj to będzie konstrukcja do suszenia mięsa.
To jest paskudne suche drzewo.
A Percival nadal obmyśla strategię, jak nie
To. Brzoza?
jak dostać drugiej złamanej ręki czy tam nogi, bo kiedy płynął Amazonką i zobaczył jaskinię, do której chciał wejść, wyłonił się z niej niedźwiedź i go poharatał.
Martwe to nie? To wypaść. I co my tu mamy?
Wędzarnię.
Weź tak podejdź bliżej, żeby ci troszkę było widać i opowiedz, z czego się to wszystko składa, ta konstrukcja.
O. Ze sznurków i patyków.
<laughs> To gdzie ta brzoza jest, to tam jest jakby miejsce na ogień, tak?
Tak, tak.
A to na tym można wieszać sobie różne mięsiwa. Mm, dobra.
Uwędzone dobrze?
Mhm. Zjadłem z kawałkiem kory. A teraz instruktaż, jak bezpiecznie strugać kijka.
Muszę zawsze pamiętać o tym, żeby dalej od tego miejsca, gdzie strugam, trzymać rękę i
To jest jakiś specjalny nóż?
tak strugać. Nie, to nie jest jakiś najspecjalniejszy nóż, to jest tylko zwyczajny scyzoryk.
I
Ale, ale widzę, że jest zakrąglony.
tak, bo to jest specjalny, zaokrąglony.
Czy jednak specjalny?
Nie, nie specjalny. Specjalny, ale nie specjalny. Gdyby był specjalny, to by miał rączkę z prawdziwego złota, milion narzędzi w ogóle i jakieś inne funkcje, że nie wiem, jakaś smyczka, która może być y, skręcana w najróżniejsze kształty, nawet w klucz, którym można otworzyć coś, czy coś takiego. A to jest specjalne, jest specjalne, bo to jest zwyczajny scyzoryk, tylko ma zaokrąglone ostrze, czego nie ma każdy scyzoryk.
Mhm.
I trzeba pamiętać o tym, żeby trzymać rękę mm, tak, żeby się nie zranić scyzorykiem, czyli najlepiej trochę bardziej w odległości od strugania i nie strugać w tą stronę do siebie, bo bardzo łatwo jest to, że scyzoryk po prostu za daleko będzie i więc struga się w drugą stronę.
Mhm.
I trzeba pamiętać zawsze o tym, żeby przed sobą nie mieć nikogo, kogo by można udziabnąć scyzorykiem.
Mhm. A czy ty masz przy sobie apteczkę? Jakbyś się udziabnęła?
Ważne jest to, żeby ją mieć, ale teraz akurat przy sobie jej nie mam.
Akurat dzisiaj zapomniałaś.
Tak, akurat dzisiaj zapomniałam. Ale wiem, jak dobrze strugać kijka, więc jak się bardzo dobrze wie, to nie trzeba mieć.
To nie potrzeba apteczki.
Nie potrzeba aż tak apteczki.
Mhm.
Zawsze lepiej mieć, ale aż tak nie potrzeba. Witam ponownie. Już nastrugałam swój patyk i jest dobrze bardzo ostry. Ale jak schować scyzoryk, żeby się nie zranić? Opieram sobie o jakąś gałąź i tą częścią bez ostrza przesuwam. Jak już będzie do połowy, to biorę tak i domykam do końca. Kiedy już mam schowany scyzoryk, patrzę, czy nie zraniłam się w ręce. Nie, nie zraniłam się, bo przestrzegałam zasad. I mam nastrugany dobrze kij. I teraz Percival będzie chciał go użyć. Oto obrończy kij Percivala. I przy tym się nie zraniłam. Ani trochę, bo przestrzegałam zasad.
Deska i nóż do krojenia arbuza. Talerzyki. I to jest ten moment, kiedy zastanawiamy się, kto wziął arbuza.
No ja, ja byłam pewna, że ty wziąłeś.
No ja byłem pewny, że ty wzięłaś.
Dzieciaki, wy nie wzięliście arbuza? Tak.
Nie ma arbuza.
To był doskonały pomysł, żeby zjeść w ten upał arbuza w lesie.
Tak, to był doskonały pomysł, żeby zjeść arbuza w lesie w ten upał. Grzmi.
Ty myślisz, że to są grzmoty, czy że coś, ktoś pracuje?
Ja myślę, to są grzmoty. Zjadłobyś arbuza, co?
Zjadłabym arbuza.
No, zjadłabym arbuza takiego dojrzałego.
Zjadłabym arbuza.
Też bym zjadł arbuza.
Zjadłabym ab... Zjadłabym arbuza.
I obkręć tak. Piękne.
Korniki.
Mhm. Jakby to przewiercić tak ten, to można zrobić takie na szyję do noszenia i polakierować później.
Percivala.
Dobra, albo dla kogoś. Może to byś chciał takie nosić. Z przykrością muszę stwierdzić, że zbliża się burza. Ktoś wziął Percivala?
Tak?
Mówisz o nim jako jakimś takim emerycie, wiesz? On sam idzie.
Hm.
On zna drogę do domu.
Tam na pewno wygląda jak droga. I to jest chyba droga. Może tam na górze też jest droga. Ale duża żaba. Tutaj.
Żywa?
Co?
Żywa żaba?
Żywa, żywa.
Żaba mi tam przed tatą, tato filmuje.
Ach, oj. Skoczyła już tam gdzieś. Widzisz ją?
Widzę tylko ruch.
Może
Widzę, ale śliczna.
Widzicie ją?
Tak, widzę. Widzieliście? Chociaż przez chwilę?
Widziałam w momencie lotu, ale już jest daleko.
Ja widziałem.
Ja też widziałam.
Myślałem, że tam jest woda.
I co, ty jak wrażenia z biwaku?
No mi się podobało, chociaż straszny upał. A tobie?
Mi się też podobało, tylko właśnie straszny upał yy, i denerwował mnie, że musieliśmy tak długo iść na biwak, a wcale nie dotarliśmy do miejsca jeszcze. Wtedy, kiedy ja myślałam, o to już, to jeszcze nie było tego miejsca.
Mhm. No tak, tak.
Podobało mi się też, że nie znaleźliśmy oryginalnej chatki mizantropa. Podobało mi się bardzo budowanie szałasu i innych różnych rzeczy dla Percivala.
Kolejna żaba.
Kolejna?
No, tutaj taka.
O nie,
Jaka malutka.
No, to jest najmniejsza.
W Głuchołazach są takie malutkie. Wiesz tego?
Mhm.
To po prostu trafiliśmy na taki okres, gdzie one się mm, przemieszczały, wiesz, bo ta żaba też kiedyś była mała.
To już większe.
My z tatą też kiedyś byliśmy na ślubie w Białowieży i tam były takie stawy i tam też nad tymi stawami były chmary maleńkich żabek. Tak?
No.
Ale one potem już rosną, wiesz?
Widziała.
I podmuchnęła znowu. A tu mają raj, zobacz, jak na taki upał. No. W takim upale tu się utrzymuje woda.
I co? Oblaczek granatek?
Tak.
Oblaczek granatek. Nie widać go oczywiście tu. Jak się nazywa ta aplikacja do skanowania? Możemy od razu zareklamować Seek, czyli szukać z listkiem zielonym.
Si.
Może też ją zainstalować. Tam można tylko o zwierzęta, czy też rośliny?
Wszystko. Grzyby, rośliny.
Rośliny?
A tam gdzieś jest nasze auto.
Tak gorąco i tak lepiąco, jak właśnie jakby słonek.
O, tam, tak, tak, widzę je już, o tam.
To jest taka chmura, wiesz, że mogłoby coś popadać, miałbyś świetne ujęcie.
No. Ale niestety nie pada. Dobry arbuz, nie?
No, dobry, ale bardzo najadający.
Gdzie jest później?